Siemaneczko wszystkim, dzisiaj kolejny odcineczek na YouTubie. Ja widzę, że u mnie ze mną na tym, na, na kanale, na grze będzie Kamil y, K. Pietkunowicz, tak zwany.
Witam, witam.
No i dzisiaj challenge zrobimy taki, że gramy na normalnym sensie, ale za to zmieniamy z naszego D P I. Ja i Kamil mamy po czterysta, zmieniamy na tysiąc sześćset i tak będziemy sobie śmigać dzisiaj. Zobaczymy, jak to wyjdzie, e, czy przegramy, czy nie. Izaka i Tagru e, i tego. Także e, tego. Możemy kontynuować. Człowieku, ja robię jeden obrót.
Ej, z Digla będzie śmiechała, wydaje mi się.
No ja ogólnie myślę, że z pistoletów może być śmiesznie.
Kurwa, ciężko ci powiem, ogarnąć tą bestię.
No dobra, no z uspów będzie. <laughs>
Czekaj, bo my bronimy, tak?
Tak. Brakuje ci skinów w grze? Marzysz o niesamowitych przedmiotach, które będą cieszyć twoje oko? Hmm, czy ta gablota brzydkich skinów nie przypomina ci czegoś? Czas to zmienić. Na Hellcase możesz otwierać skrzynię z niesamowitymi skinami. Spróbuj swojego szczęścia, użyj kodu SNAX na darmowe środki do gry oraz plus piętnaście procent do depozytu. Dobra, full, chodź, chodź, bo tu, oni tu i w prawo, tam na końcu będą wybiegać.
Wiesz? A.
Tam.
Ciężko jest, powiem. Ty, dostał, dostał, dwa hity. Tak, o, flasha dał. Dobra, to trzeba zreszować, wiesz, bo trzeba skrócić kąt. Wtedy łatwiej będzie, będzie zabijać. Nie ma ich. A, to panie.
Mam go, jednego. <laughs>
Nie no, to jest... Tam zaplantował, tak? Ja nie znam tej mapy, ty.
Tam. Tam, no, tam. Ja wjeżdżam, robię trzysta sześćdziesiąt, go kasuję.
On w tym tunelu musi być.
Ja nie wiem, czy na górze nie.
O nie, no stary.
Kurwa. Nie no, dobrze się gra. Dobrze się gra na razie.
Ja no, ogólnie powiem ci tak, trzy kile robię, nie?
Ja, ja to jak... Z... Ja to powiem ci, biegnę, wcelowuję się w jedną ten pozycję i nagle chcę zrobić obrót i jestem w tym samym miejscu, albo gdzieś... O. <laughs> Dobra, tam, bo oni tam będą pikować pewnie. Kupię H K. Oj, sorry.
No handicap, handicap, stary.
Handicap trzeba. Dobra, nie ma ich chyba. Ty, a my tyle przebiegliśmy, a tu można było cofnąć, jest bez.
Ja właśnie nie wiem, o co tu chodzi. Czekaj, bo ja nawet chodzić nie potrafię. Ale goście rozkminy mają.
Ty, chodź tu, chodź do mnie.
Wiesz co, ciężko jest z chodzeniem nawet, więc...
No ja wiem, wskocz mi na łeb. Patrz przez okno.
O, leży.
<laughs>
<laughs> O, jest w tym moście.
Ej! Człowieku!
No nie da się, no nie da się.
<laughs> No nie da się, ja tak macham.
No. A to to to
Jeszcze ja tak wyleciał przez okno, no. No jest na dole, no.
Znowu mostem?
Nie, dołem, no. <laughs> Nie da się.
Ale
<laughs> Ej, dobra, muszę stestować skauta.
Ej, w sumie mogę nowe kupić. Dobra, idę kupić nowe. Albo Mac, o.
Nie, chyba nie trafiłem. A nie, trafiłem jednak. <laughs> trzysta sześćdziesiąt robi. Łatwo. Jaki sens? No nie wiem, no dwa zero na tysiąc sześćset D P I.
Ale jeden siedem na tysiąc sześćset.
Rzucę ci, rzucę ci.
Jest wysoko ogólnie.
No, ja mam trochę gorzej.
A ogólnie wydaje mi się, że pompa jest dobry. A ten jakby trzeba.
Ja myślę, że trzeba tak leciutko, jakbyś nie chciał w ogóle...
No tak, tak, no. Sam to, ja... Ja się gubię na tej mapie, to jest jeden problem.
No, człowieku, nie da się wycelować, no.
Ale to jest boss, wiesz, więc nie mam szans, wydaje mi się. Tak tu.
Jest tak się, jest tak ciężko, kurwa, wy...
Dobra, nowa. Nowa.
Jest scout.
Ej, dobra, muszę dostawać gdzieś z prawej, cześć. Sprawdzić mapę, tu, tu, idę tu, dobra. Ja już wszystko wiem.
Ja też mam plan, ja tam podbiegam.
Cześć, tu, tu chciałem się.
No jak on nie dostał?
A, od dołu idzie teraz.
A, tu mi przeszedł.
Z czym snajpują ogólnie.
Chyba ta... Ale chyba rewolwer był lepszy, no. Albo osiemset D P I.
Rewolwer byłby w sumie spoko.
<laughs> Give me skins, please. Dobra, słuchaj, jak będzie, będzie osiem, to zmieniamy D P I.
Teraz. Jak będzie osiem, ale za nich, tak?
Tak. Nie mogę rangi tracić. No jak to nie jest head? No.
On pewnie dołem tam podchodzi znowu, z lewej tam.
Pewnie ta i... O, tu się da... Tu się da przejść.
Szczególnie ja ci powiem, że masz jeden na jeden zaraz. No to... Nie ma co.
Widzę go.
O, widzisz go, widzisz go.
Ta jest tutaj. Jak on tam...
Kosmówkę dasz?
Nie, nie mam jak wejść. No, jest tam na górze.
Jest tu drabina, ty.
A to widzę... A, no to nie ogarnąłem.
O, no, mogę dać flasha.
Nie, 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 bo tu nie masz jak mi go oślepić. On czeka, on na łoku pół mapy przychodzi.
No to jest ogólnie niezły świr. On jeszcze pewnie nam na plecy zajdzie.
Idę tu znowu sprawdzić. No, no skopa mu walę. Człowieku, nie ma go. Idę, idę.
Nie, no jest ciężko ci powiem, ale robię freestyla.
B, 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 B. Na hit jest, na hit jest.
<laughs> No, no jak ja chcę zrobić taki mały ruch do lewej i się wrócić do trzysta sześćdziesiąt.
Wydaje... Tekst dziewięć jest tutaj optymalną opcją. Jeszcze najcika, o.
Nie wiem. Ja przyciskam myszkę do podkładki.
Ja miałem muszę takie mikroruchy robić pod klatce, żeby kancelować, żeby...
Ja też.
No, podaję mu najda.
Źle nie było, źle nie było.
Znaczy ja coś ogólnie czuję, że się oduczę grać.
Ja też chyba. Już myślę.
Czy tak nie umiem grać, ale oduczę się, wiesz.
Dobra, daję ci Galila. Daj Digla. Ja idę misję, a ty idź tam prawo. Nie, jakie prawo? A tu.
A to będzie taka kierownica przecież. Tego Galila to ci od razu mówię. Ale dobra, tam heada patrz. Kaut.
Dobra, ten schowaj.
Dwóch, ja no.
Co jest? Nie widział mnie. <laughs> Człowieku, na drabinę ledwo co wjeżdżam. Gdzie on jest?
A ile ja mam w ogóle killi? Chyba jednego mam, no. jeden dziesięć klasa.
Nie, no nie da się, nie da się przecież.
No nie da się, nie da się. No.
Głuchy, ślepy, no. To był najgorszy challenge do wybrania, żeby tyle D P I. Jeszcze osiemset rozumiem, bo jest razy dwa, ale razy, razy cztery, kurwa, D P I.
Ile runda w ogóle, ty.
Nie, nie zmieniam D P I, gramy tak, to.
Dobra, ruszamy most, dawaj, bo tam będzie niezła kiera.
Dobra.
Idziemy później, napierdalamy się, tylko wszystko.
To był słaby pomysł.
O! Jadę, jadę. On fres.
Kładź bombę.
Daj, nożujemy go, co?
No możemy postarać. O, dobra, dawaj. Nie trafię mnie. Na strzał jest. Na, z lewego, bo za, jest za tym. Za, po prawej, po prawej.
<laughs>
<laughs>
Ja.
No mogłem zabić go. No dobra, no. Widzę, Pongowski na końcu stoi przed nami.
No niestety, pokonani zostaliśmy.
Więcej nie bawię się w zmiany D P I, to jestem pewien. Najgorszy, najgorszy wingman, jaki zagrałem. Dzięki Kamil za wystąpienie w odcinku.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Bardzo, bardzo mi się podobało. Dziękuję bardzo, przez niego tylko tracę rangę. I nie wiem, który widz to wymyślił, a dostanie bana. Dziękuję bardzo, super odcinek.